Halo, halo. Dzień dobry kochani, ja mam na imię Kasia i witam Was na kanale To Ci Ziółko. Nie ma jeszcze wiosny, nie możemy iść szukać nowych roślinek, więc ja robię dla Was takie filmy trochę teoretyczne, trochę praktyczne, ale z tej strony również co możemy potem zrobić z ziółek, a niekoniecznie tylko jak je rozpoznawać i jak je zbierać. I dzisiaj właśnie będzie taki film, mianowicie powiem Wam, jak zrobić taki prosty, ale piękny, skuteczny i bardzo dobry dla naszej skóry mgiełkę czy preparat właśnie taki do spryskiwania na bazie hydrolatu. Ci, którzy uczestniczyli w moim webinarze, bo już się jeden odbył, drugi będzie za tydzień, ale jest zainteresowanie, więc pewnie cyklicznie będę też robić z tego i z innych tematów. To już wiedzą i wiedzą bardzo dużo o tych hydrolatach i wiedzą ze szczegółami. Ja tutaj teraz tego nie będę zdradzać. Taki jeden malutki, krótki wycinek, jak zrobić sobie właśnie ten preparat do spryskiwania twarzy na bazie hydrolatu. Hydrolaty to jest niezwykle interesujący temat. Można o tym mówić i mówić i mówić. Ostatnio mówiliśmy 2 godziny i pytania były i dzieliliśmy się spostrzeżeniami, także tu bardzo jestem zadowolona, że na taki pomysł wpadłam, bo też to jest kontakt z Wami i poznaję Was lepiej, Wy mnie, możemy bezpośrednio niż tylko przez film się kontaktować i naprawdę bardzo mi to odpowiada. Ale przechodząc do rzeczy, żeby nie przedłużać. Dzisiaj zrobimy sobie, to znaczy ja zrobię na bazie hydrolatu różanego. On pachnie, aczkolwiek hydrolaty nie pachną tak do końca, czy nie powinny pachnieć. Dlaczego? To też było w webinarze i ci, którzy uczestniczyli, już na pewno wiedzą, dlaczego hydrolat nie powinien pachnieć tak intensywnie, dobrze wydestylowany. Natomiast to jest hydrolat różany. Oczywiście Wy możecie sobie zrobić na bazie każdego innego hydrolatu, który jest odpowiedni do Waszego typu skóry ten tonik. Ja różany lubię, na bazie różanego sobie zrobię. Teraz tak, hydrolat w zasadzie ma pH, bo to pH też jest ważne w kosmetykach dla skóry, ma pH między powiedzmy no 3,5 a 7, taki jest duży rozrzut. Mówi się, że te, które mają 3,5 czy 4 to są te gorsze, te, które mają 7 to są, powinien mieć właśnie neutralne, ponieważ w skali pH 7 to jest tak zwany pH neutralny, tak? Ale nasza skóra nie ma pH neutralnego, nasza skóra ma pH lekko kwaśne i to pH waha się między 4,6 do 5,7 powiedzmy, w zależności od miejsca na skórze. Wyjątkiem są pachy i pachwiny, gdzie to pH naturalnie jest wyższe, czyli 6,5. Natomiast tak, to pH jest lekko kwaśne i kosmetyki też powinny mieć lekko kwaśne pH, Między innymi też dlatego, że to pH kwaśne powoduje, że lepiej jest penetrowana substancja, którą nakładamy na skórę, lepiej penetruje się w skórę, czyli lepiej wchodzi do naszej skóry i lepiej na nią działa, więc dlatego to kwaśne, ale kwaśne może być i kwaśne, tak? Może być bliżej czwórki, trójki, na przykład są kremy, mój krem z glukonolaktonem, czyli takim kwasem bardzo pożytecznym, aczkolwiek myślę, że trochę niedocenianym. Najlepiej działa w pH między 3 a 4. Musi być kwaśne środowisko do tego, żeby glukonolakton zadziałał, więc kwaśne. Natomiast kremy mają 5, mają 6, także różne jest to pH, ale też różne pH jest hydrolatu, bo w zależności od tego, z jakiej rośliny my ten hydrolat zrobimy, będziemy mieć też różne pH. W zależności od tego, jak ten hydrolat będzie dobrze wydestylowany, też będzie różne pH. Więc najlepiej kupić sobie taki papierek lakmusowy, no to są groszowe sprawy, i sprawdzić przedtem, jak już dobierzemy sobie hydrolat teoretycznie, sprawdzić, jakie on ma pH. I tak dopracować pH potem między innymi octem, aby on miał właśnie, no powiedzmy między 5 a 6. Mi się wydaje, że takie to będzie najlepsze pH uniwersalne, powiedzmy, dla naszej skóry, ponieważ im bardziej kwaśne, tym bardziej pobudza wszystkie procesy w naszej skórze. Ta skóra intensywniej pracuje. I teraz dla skór problematycznych, skór trądzikowych, takie niskie, czyli bardzo kwasowe pH nie jest dobre. Skóra pracuje, pracuje, jeszcze bardziej to wszystko wyrzuca. Natomiast dla skór dojrzalszych, takiej jak moja, moja skóra lubi kwaśne pH i ja się staram to pH mieć w tej niższej granicy, a wcale nie wyższej. Moja skóra nie cierpi zasadowego pH. Kiedyś umyłam buzię mydłem, bo nie miałam nic innego, to cierpiałam bardzo, więc nie. Bo wysuszyło, zrobiły mi się jakieś czerwone takie plamki, podrażnienia. Nie jest to dobre. Woli zdecydowanie kwaśne. Więc co ja mówiłam? Aha, no więc w zależności od tego, co Wasza skóra lubi, bo przecież znacie Waszą skórę i wiecie, co lubi. Więc bierzemy hydrolat, sprawdzamy, ile on ma i dolewam, powiedzmy, ja biorę tak 6 części hydrolatu z różanego i jedną część, czyli to jest 60 ml, tu jest 10 ml octu z kwiatów akacji, które ja uwielbiam. Jak wiecie, jest film o octach, podlinkuję. Octy możemy robić z każdej rośliny niemalże i ocet przyjmuje właściwości tej rośliny, z której jest zrobiony. Więc ja robię z akacji, z forsycji, która jak wiecie już ma, jest jakby bardzo treściwym czy bardzo poważnym, bym powiedziała, źródłem rutyny i naprawdę wszystkie preparaty na bazie forsycji są do cery naczynkowej, ale nie tylko, bo uelastyczniają nam naczynia krwionośne, wzmacniają nam naczynia krwionośne, bardzo są dobre dla skóry. Ale też z kwiatów czeremchy, oczywiście każdy z nas robi ocet jabłkowy i z owoców różnych, no to wiadomo, no to by wymieniać niemalże każda roślina, którą wezmę do ręki, można z niej robić ocet. Ale tutaj mam akurat ocet z kwiatów akacji. I teraz co robię? Do tego hydrolatu wlewam ocet. Słuchajcie, lepiej zrobić mniej, bo jak też mówiłam, opowiadając o hydrolatach, to są substancje niezakonserwowane, są substancjami bardzo, jak każde naturalne, wrażliwymi. Oczywiście należy je trzymać w lodówce, ale też lepiej zrobić mniej, szybciej zużyć i dorobić sobie, niż robić wielką butlę, która nam się popsuje. I teraz do takiego hydrolatu, łączonego z octem na przykład, chociaż nie musicie octu, jak nie lubicie. Nie, cały czas delikatny jest zapach, wcale nie octowy, bo ten ocet z akacji też pachnie bardzo, bardzo delikatnie. Do takiego hydrolatu możemy dodać co chcemy. Możemy dodać, ja czasami dodaję miód, ponieważ miód działa nawilżająco na skórę i sprawdza się w takich kosmetykach. Działa też trochę konserwująco, więc jakby przedłużyłby działanie tej mgiełki czy tego preparatu do twarzy. Natomiast tutaj dzisiaj nie dam miodu, ale dam za to, zaraz Wam pokażę co, wyciąg z kocanki. Po prostu sobie tak robię, fach, wlewam. Mniej więcej, no wiadomo, że nie całą butlę, ale to jest bezpieczna substancja. Kocanka, wiecie, jest cudowna, więc możemy ją stosować. I tutaj jest kwas hialuronowy. I biorę sobie kwas hialuronowy, no takie dwa psiki, powiedzmy, do tego dodaję. Możecie sobie dodać różne inne rzeczy, co Wam tam w duszy gra. I mieszam. Mieszam, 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 żeby dokładnie te składniki ze sobą połączyć. Oczywiście, jak wspomniałam Wam, możecie dodać cokolwiek. Możecie dodać trochę gliceryny roślinnej do tego. To też będzie miało nawilżające właściwości. Możecie dodać trochę, jak już jesteśmy przy takich produktach pszczelich, mówiłam o miodzie, trochę propolisu i on też Wam zakonserwuje taki hydrolat. Jeśli chodzi o konserwowanie, są takie naturalne konserwanty, które też spowodują, że on będzie dłużej bezpieczny jakby, ale no to jak mówię, nie trzeba, jak sobie będziecie robić systematycznie, tylko niewielkiej ilości, to będzie ok. Możecie dodać wreszcie parę kropel olejku eterycznego, żeby Wam jeszcze pachniał i miał właściwości pielęgnacyjne, tylko z olejkami pamiętajcie, musimy uważać, bo to są substancje bardzo zagęszczone i co? No właśnie, i żeby nie przesadzić, nie dać za dużo, 1, 2, 3 krople wystarczą, w zależności też od ilości, jaką robimy, bo możemy sobie podrażnić skórę, więc musimy uważać. No i co robię dalej? Mam buteleczkę. Do tej buteleczki, chyba trochę za dużo zrobiłam, no ale dobra, uwaga, jak mi się uda. Tak. Do tej buteleczki wlewam mój preparat. Mam taki atomizer, tylko musimy oczywiście go uciąć, tak? Gdzieś tu miałam nożyczki, sobie przygotowałam, ale nożyczki mi uciekły. Nie? Są. Czyli musimy sprawdzić, ile mniej więcej on musi być. Dobra, gdzieś dotąd muszę go uciąć. Biorę, ucinam, tak? Ucięłam, że teraz on po zakręceniu dojdzie mi do końca. Zakręcam. I teraz spróbujemy, czy działa. Działa. Uwaga. Jeszcze tutaj wstrząsnę. O! I taki możemy sobie preparacik trzymać w lodówce i od czasu do czasu podchodzić i spryskać. To, że on będzie zimny z lodówki, to też będzie nam działało tak na skórę krzepiąco. Kremy też z lodówki najlepiej się stosuje, bo one wtedy jeszcze przez to zimno swoje uelastyczniają skórę, przez to, że traktujemy zimnym preparatem naszą skórę. No więc taki preparacik, no na ile nam wystarczy? W zależności od tego, jak długo będziemy, czy jak często będziemy się nim spryskiwać, ale nie bójcie się, bo to jest bardzo pożyteczna rzecz dla skóry. Możemy to na oczyszczoną twarz stosować, możemy też stosować jako mgiełkę podczas dnia dla odświeżenia twarzy, więc polecam, sama stosuję i bardzo sobie chwalę. Mam nadzieję, że taki film też Wam się podobał, że jesteście zadowoleni. Ja Was serdecznie pozdrawiam i spotykamy się w przyszłym tygodniu. Pa, pa.